Hej, hej, witajcie kochane ryby, z tej strony Wróżka Roza. Chcę Was dzisiaj zaprosić na horoskop od 15 do 21 stycznia 2024. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. No i jeśli ktoś się zdecyduje, może nacisnąć na wróżbę. Nie będę tłumaczyć, jak się zapisać na sesję indywidualną. Odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest podany link i wszystko jest wytłumaczone. Moje drogie ryby, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zapraszam też do krótkich filmików Shorts. W zakładce Shorts tutaj na YouTube możecie sobie zobaczyć filmy tematyczne, jak i również z energią dnia. Zapraszam do zabawy. Zatem, kochane ryby, przechodzimy do czytania. Zobaczmy, co tutaj się będzie u Was działo od 15 do 21 stycznia 2024. Ryby. Koło fortuny, kochani, czyli los się tutaj odmienia. Musicie zwrócić uwagę na dokumenty, na jakieś tutaj sprawy. Dużo myśli, też te myśli mogą wywoływać chaos w waszej głowie, ale słuchajcie, wy musicie też zadbać o siebie i zawalczyć, moje drogie. Być może tutaj macie dużą konkurencję, jeśli chodzi o pracę, czy też związek, tak? I możecie też być w ukrytym jakimś związku, w jakiejś relacji, ale ona wyjdzie na jaw, tak czy tak. No, ujawni się, tak? Bo karta Słońca mówi o tym. Więc tu może się to wszystko wydać. Z tego powodu też mogą być kłótnie, tak? Dużo analizy, tak jak powiedziałam, może te myśli będą wywoływać w waszej głowie chaos, taką walkę wewnętrzną, aczkolwiek też, tak jak powiedziałam, możecie mieć dużą konkurencję, jeśli chodzi o pracę, no i trzeba wyjść do mediów z reklamą i zawalczyć o siebie. No zobaczcie, tutaj jest brak snu, rozmyślacie, za dużo rozmyślacie, zostawcie to. Macie drugi raz kartę gwiazdy, kochani, więc to może być też właśnie, że coś jest ukrytego. Karta nocy, tak? Karty nocy i to powoduje jakieś blokady. <clears throat> Ale ktoś zdejmuje maskę, więc pytanie, czy wy zdejmiecie tą maskę, że to wszystko się wyda, bo karta Słońca mówi o tym, że coś wychodzi na jaw. Może być tak, że ktoś może was darzyć jakimś uczuciem i te uczucia ukrywa, bo jest poblokowany. Albo to są wasze uczucia, gdzie wy się blokujecie, boicie się o tym powiedzieć. I zastanawiacie się, czy powiedzieć osobie, na której wam zależy, o swoich uczuciach, czy je ujawnić, czy po prostu nadal w tym być, bo może myślicie, że nie zasługujecie na tą osobę. Ale tak jakby wychodzicie z tej strefy właśnie ukrycia, z tej bańki i tak jakby pojawia się to uczucie. Pytanie, czy to z waszej strony, czy tej osoby. No słuchajcie, jest szansa na <clears throat> coś nowego. Wyjęły mi się tutaj dwie karty. No i właśnie ta równowaga też, doświadczenie. Wy też boicie się być może, <clears throat> boicie się wyjść z tymi uczuciami, bo jesteście prawdopodobnie po przejściach. Kochani, jeszcze jest taka historia. Tu mogą być też blokady z powodu jakiegoś dziecka też, tak, że wy tutaj boicie się, że może coś się wydać. No ale też dzięki osobie, którą poznajecie, albo powiecie o tych swoich uczuciach, łapiecie równowagę, tak jakby będzie wam lżej. Ta osoba może wam być bardzo pomocna. No jeśli chodzi o pracę, tak samo tutaj jak wyjdziecie do tych mediów, no też tu możecie mieć jakąś osobę, która będzie wam pomagać. Aczkolwiek no, karta pustelnika mówi, że raczej powinniście działać tutaj w pojedynkę, polegać tylko i wyłącznie na sobie, tak? Ta osoba może wam od czasu do czasu coś pomóc, ale raczej tutaj musicie być zdani sami na siebie. Macie też dwa razy kartę gwiazdy, tak? To jest też spełnienie marzeń, to jest takie no, gwiazda z nieba, tak? Czyli sięgacie no, rzeczy niemożliwych też, tak? Które się spełniają, wychodzicie z tej strefy komfortu. Co niektóre osoby mogą też się udać na jakiś zabieg lub też no, mogą robić jakiś zabieg kosmetyczny albo biorą się na zwyczajny tatuaż, tak? No, wszechświat będzie wam sprzyjał, także moi drodzy, tutaj po prostu trzeba się otworzyć na tę energię. Szykują się wielkie zmiany, więc no tak to, moi drodzy, wygląda, moje drogie rybki.
Osoby samotne albo osoby, które są już, przepraszam, osoby, które już są w związkach. No może być takie chwilowe zawirowanie, że wy możecie się poczuć samotnie, tak, czasem, ale będziecie łapać równowagę. Wy macie też tą równowagę złapać sami w sobie. Uzdrawianie tego wewnętrznego dziecka. Znajdźcie czas też na medytację, na rozmowę z samym sobą, czego tak naprawdę chcecie. Być może potrzebujecie takiego wyciszenia, ukochania siebie, zaakceptowania siebie, żeby właśnie złapać tą równowagę. To, czego nie dostałyście, nie dostaliście w dzieciństwie. Więc tutaj też takie energie się pokazują, moi drodzy. Więc, no ale macie kartę Słońca, też kolejne światło, największe światło też, tak? Najbardziej energetyczne światło. Więc te problemy, które są tutaj, to Słońce tak czy tak wypali i będzie wszystko w porządku. No wiadomo, że to na pewno nie zadzieje się w ciągu jednego tygodnia, to może być troszeczkę dłuższy przedział czasu, aczkolwiek no, te energie tak jakby zaowocują w tym tygodniu. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty Lenormand dla rybek od 15 do 21 stycznia 2024. Kochani, karty bocianów, tak, mówią o wielkich zmianach, aczkolwiek też mogą mówić o zmianie domu, o przeprowadzce lub też no, może się pojawić w domu, w rodzinie jakiś członek rodziny, no, albo wam może się pojawić u was dziecko, aczkolwiek też te karty mogą mówić, że może pojawić się nowa praca, dodatkowa też praca, więc no i spełnienie marzeń, słuchajcie, bardzo fajne karty, więc trzeba też wyjść do mediów, tak, media, karta gwiazdy po raz kolejny, no możecie stać się po prostu gwiazdą jakąś osobą medialną, tak? Więc tutaj duże zmiany się szykują. No może też pojawić się jakaś osoba, która wniesie dużo takiej harmonii, dużo takiego ciepła, ale również też i elegancji w waszym życiu, w waszej pracy. No i tutaj właśnie takie zmiany pozytywne się szykują. Kochani, w zdrowiu uważajcie na kolana, stawy, nadgarstki. Jeżeli się pojawiają jakieś znamiona niepokojące, no to skontrolujcie to, pójdźcie do lekarza tutaj. Uwaga na poziom żelaza, jak i również witaminy D3 i uwaga również na poziom cukru, czyli nie jedzcie za dużo słodyczy i zadbajcie o sen, tak? Bardzo ważny jest sen tutaj również. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Zobaczymy teraz karty rady dla rybek.
Karty rady dla ryb od 15 do 21 stycznia 2024. Szacunek dla samego siebie. Szanuj samego siebie, sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. I druga karta rady. Odpuść sobie, czyli niektóre rzeczy, może z przeszłości, które was męczą, trzeba puścić niczym balon. Nie ma sensu się zamartwiać, nie ma sensu się nakręcać, bo to zabiera wam energię. Zostawcie to, po prostu wypuśćcie, żeby to poszło do wszechświata, rozmyło się i właśnie zadbajcie o samego siebie, tak, żeby tutaj wyznaczać też granice, tak, szacunek dla samego siebie. Nie pozwólcie, żeby ktoś właził z buciorami w wasze życie, żeby przekraczał granice waszego jestestwa. Tu musicie po prostu, no właśnie, ten pustelnik był, tak, czyli zadbać o siebie w pojedynkę, skupić się na sobie, że tutaj są bardzo ważne, istotne sprawy i ważne, istotne rzeczy. Drogie ryby, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, pieniędzy, zdrówka i spełnienia marzeń. Wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa, pa, do następnego razu.